Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kolejnym live'ie z serii Co zrobić krok po kroku, krok po kroku, aby zacząć negocjować życie takie, jakie się chce, nie tylko zawodowe, ale też prywatne, ale ktoś nas tutaj chce dołączyć do nas, chcesz dołączyć, tak? No chodź. No chodź. O, tak, no widzicie, domaga się. No, domaga się, więc co tu zrobić, tak? Będziesz z nami dzisiaj na tym, na live'ie? No dobrze. Skoro będziesz, no to będziesz. Ty potrafisz negocjować idealnie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek, o jakiekolwiek manipulacje, to tutaj poziom master, że tak powiem. Jeżeli chodzi o psy i ktoś z Was ma jakieś zwierzęta, to na pewno wie, o czym ja, moi drodzy, mówię. Ale przejdźmy od razu do konkretów. Dzisiaj jest live podsumowujący wyzwanie. Ja dostałam od Was sporo wiadomości, zarówno na moim koncie na Instagramie, jak i tutaj na moim koncie prywatnym na Facebooku, podczas którego, podczas tego wyzwania, jakie są Wasze właśnie odczucia i czego się dowiedzieliście. No muszę powiedzieć, że niestety te wyniki są nieciekawe. Większość z Was sprawdziła, że na przykład nie jesteście szczęśliwi w komunikacji w Waszych związkach prywatnych. Czyli czy to jest mąż, czy to jest żona. Więcej, od razu powiem, więcej wiadomości dostałam od kobiet, to chyba jeden mężczyzna tylko był. Więc zazwyczaj kobiety mówiły, czy mówiliście, jak będziecie to oglądać tego live'a, to będziecie wiedziały, o, o kim mówię, że to na przykład mężczyzna dominuje w komunikacji, albo nie macie jak powiedzieć swojego zdania, że jeżeli tam było takie pytanie, żeby w procentach określić, kto dominuje, no to praktycznie za każdym razem podczas tych czternastu dni wychodziło, że to mąż dominował, tak? I to były dosyć spore różnice, ponieważ dziewięćdziesiąt na przykład procent do dziesięciu, czyli dla mnie to znaczy, że wy podczas całej tej rozmowy tylko w dziesięciu procentach byłyście w stanie wyrazić swoje zdanie, a dziewięćdziesiąt procent mówił wasz mąż, tak? Albo inaczej zupełnie. Niektóre panie w ogóle pisały, że nie mają w ogóle kontaktu ze swoimi mężami, że one coś mówią, a tak jakby to w ogóle wpadało w, jakiś, w jakąś ścianę, w otchłań i tak jakby to po prostu nie istniało. To była jedna taka, jedno spostrzeżenie związane z życiem prywatnym. Kolejne spostrzeżenie było typowo z życiem zawodowym, tak? Bardzo wielu z Was pisało, że macie wyzwania, czy to w komunikacji z menadżerami, że ten menadżer cały czas dominuje, że macie delegowane zadania, nie potraficie postawić granicy, że menadżer na, wa- na Was um, bardzo dużo rzeczy nowych um, da- daje Wam no, dużo nowych rzeczy, dużo nowych zadań, a Wy nie jesteście w stanie powiedzieć nie.
I nie wiecie dlaczego, tak? Bo wiecie, że jest tych zadań bardzo sporo, bardzo dużo, ale ciężko Wam jest tutaj powiedzieć to nie i powiedzieć, że nie, ja się, ja się nie zgadzam na to, nie chcę kolejnego zadania, nie dam rady, ponieważ będę musiał, musiała siedzieć na przykład po kilkanaście godzin dziennie. I tutaj, tutaj też mieliście dużo wyzwań, ale też miałam wiadomości od osób z kadry zarządzającej, czyli z drugiej strony, gdzie menadżerowie pisali, że to pracownicy przysłowiowo, przysłowiowo wchodzą im na głowę. To znaczy, że pracownicy notorycznie mówią, że wymagają czegoś, stosują nacisk, wręcz czasami stosują szantaż, że jeżeli menadżer czegoś nie spełni albo czegoś nie wynegocjuje z zarządem, czy to podwyżek, czy, czy chociażby czegoś tam innego, różne rzeczy się tam zdarzały, no to pracownicy odejdą. Więc zobaczcie, jaki przekrój w ogóle tej komunikacji mamy ogromny, nie tylko związany właśnie z życiem prywatnym, czy, ale też i zawodowym, i zawodowym w bardzo szerokim spektrum, bo mówimy tutaj o relacjach menadżer, pracownicy, ale też pracownicy, menadżer. Więc komunikacja występuje wszędzie. No i teraz, jak wy już wiecie, że na przykład jesteście manipulowani, albo nie potraficie postawić granic, albo mam problem, żeby mówić w ogóle to, co ja myślę, bo mam wrażenie, że nikt się z tym nie zgadza, albo nawet jak się ktoś z kimś zgadza, to jednym puszcza uchem, wypuszcza drugim. Kiedy jestem wśród swoich znajomych, zawsze mam wyzwanie w ogóle, żeby się odezwać, bo wszyscy mówią, tylko nie ja, siedzę cicho i tak naprawdę każde spotkanie właśnie tak wygląda. No to to już macie pięćdziesiąt procent sukcesu za wami, bo wy to zauważyliście. Bo największy problem polega na tym, że ludzie tego nie widzą. Czują, że coś jest nie tak, czują, że, czują, że im się źle żyje, że im się źle pracuje, że jakieś chociażby złe umowy podpisują, ale nie wiedzą do końca, o co chodzi. Więc jeżeli już zauważycie, że to chodzi o komunikację, zauważycie, jak wy się komunikujecie, jak się ludzie z wami komunikują, no to to już jest, tak jak mówię, pięćdziesiąt procent. I teraz jakie jest kolejne pięćdziesiąt procent? Oczywiście możecie podjąć drastyczne decyzje, tak? Ja takie drastyczne decyzje podjęłam dwa razy w życiu. Nie polecam, wolę, polecam Wam, żebyście się do takich decyzji przygotowali. O, o czym mówię? No najlepszą metodą na na przykład zerwanie z manipulacjami, czy chociażby zerwanie właśnie z taką osobą, która cały czas nas szantażuje, dominuje podczas rozmowy, jest po prostu odcięcie się, tak? Czyli, nie wiem, spakowanie się, wyprowadzenie z domu, ale wiem, że to nie jest łatwe. Tak samo z pracą, tak? Odejście z pracy. No tak, gdzie odejść z pracy? Jak tu osoby mówią, że żyją w jakimś małym mieście, to jest jedyna praca, która jest dobrze płatna w tym, w tym regionie, więc tak na dobrą sprawę to wszyscy mi zazdroszczą, więc jak tu w ogóle odejść? Więc ja sobie zdaję z tego sprawę, że nie jest to łatwe i wcale absolutnie nie namawiam Was teraz do tego, żebyście się spakowali, wyszli, zamknęli drzwi i koniec, albo w ogóle podjęli jakąś taką drastyczną decyzję na temat swojego życia prywatnego bądź też zawodowego. Ale drugą opcją, która uważam jest taka bardziej przyjazna, to jest to, żeby zacząć stawiać granice albo zmieniać ten proces komunikacji z tymi osobami i w międzyczasie zastanawiać się, co dalej, tak? No bo może zdarzyć się sytuacja, że jeżeli wy zaczniecie stawiać granice, zaczniecie się komunikować tak, jak chcecie, no to te osoby z waszego otoczenia też się zmienią i nie będzie trzeba tego tak ciachać po prostu, tak? Zamykać drzwi albo y, zamykać biznes, y, nie wiem, zamykać jakieś umowy, cokolwiek i wychodzić z tego. Być może, i ja jestem bardzo mocno przekonana, że to właśnie tak będzie, że wy zmieniając swoją komunikację, zmieniając swoje postępowanie w mowie, zmienicie też wasze otoczenie, tak? Oczywiście nie każdy jest na to gotowy i będą osoby, które będą bardzo mocno stawiały za opór, wręcz musicie się na to nastawić. Ja na warsztacie, jak pokonać manipulację, jak rozpoznać, jak rozpoznać manipulację i zacząć stawiać granice, do którego link tutaj macie w opisie tego live'a. Ja konkretnie mówię i zawsze to powtarzam podczas tego trzygodzinnego warsztatu, to jest chyba mój główny temat, że jak zaczniecie stawiać granice, to niektóre osoby przyjmą to od tak, ok, i po prostu się wycofają albo zaczną w ogóle respektować wasze, wasze zdanie i nagle się to po prostu pozmienia tak płynnie i nie trzeba się absolutnie tego bać, że ojej, co się zadzieje, jak ja zacznę stawiać granice. Natomiast będzie też gro osób, które będą zaskoczone i będą zaskoczone bardzo w negatywny sposób, ponieważ no wyobraźcie sobie sytuację, że ktoś wykorzystywał was przez x lat nawet i nagle jak wy stawiacie granice, to wy myślicie, że jemu czy jej będzie z tym dobrze. No nie, bo nagle zaczyna się odcinać źródełko, ta osoba będzie czuła, ojej, coś się dzieje, nagle ktoś mówi, Marcelina na przykład mówi nie, a przecież zawsze było tak, zawsze tam mogłem, czy mogłam kłaść na nią tyle obowiązków i tyle rzeczy mogłem jej wmówić i zaszantażować, ona zawsze się bała i zawsze robiła to, co chciała. Nagle Marcelina spokojnie, bez agresji przestała być uległa, powiedziała asertywnie nie. I to jak się mówi to asertywnie nie, to ja będę właśnie uczyła na tym warsztacie, jak rozpoznać manipulację i, i zacząć, jak pokonać manipulację i zacząć stawiać granice. Dokładnie komunikaty asertywne, w których sytuacjach, jak je wykorzystywać, bo jest tych komunikatów kilka. Dlatego też musicie wiedzieć, jak dopasować, który komunikat gdzie, tak, do której sytuacji, ja tego też wszystkiego uczę. I nagle się okazuje, że Marcelina, już zostańmy przy tej Marcelinie, zaczyna stawiać granice, tak? I tym osobom nie będzie się to podobało. I te osoby mogą, pamiętajcie, zareagować różnie, mogą zareagować agresywnie, nie mówię tutaj o agresji fizycznej, no bo to już jest w ogóle absolutnie niedopuszczalne, ale to może być agresja słowna, to może być odwrócenie się, to może być płacz, tak? Czasami to mogą być emocje, reakcje, o których się w ogóle nie spodziewacie.
Dlatego już w tym momencie w głowie musicie sobie ustalić taki scenariusz, że może coś takiego się zadziać. Dlaczego? Dlatego, że później będzie Wam po prostu łatwiej. Wy też znacie te osoby i też wydaje mi się, możecie przewidzieć, jaka reakcja danej osoby będzie. No bo jeżeli jest to osoba, która już z natury jest taka agres- agresywnym komunikatorem, no to jak nagle postawicie granicę, nie uważam, że nagle się zmieni w jakiegoś potulnego misia i odejdzie i zacznie respektować wasze zdanie, tak nie będzie. Nie, tylko po prostu zacznie być jeszcze bardziej agresywna w tych swoich komunikatach, bo będzie chciał bądź chciała wrócić do sytuacji, kiedy to było wcześniej, no bo już jest przyzwyczajona do tego, że wy reagujecie po prostu w inny sposób. Więc najlepiej w tym momencie wyobrazić sobie w głowie, ja to robię przed każdymi negocjacjami, kiedy jadę na negocjacje do osób, które znam, a jeżeli których nie znam, to zawsze moich klientów pytam się, ok, znasz tą osobę? Znam. Dobrze, opowiedz mi o niej, jak ona negocjuje, jak się wypowiada, jak się komunikuje, co mówi, żebym ja mogła sobie tą sytuację wyobrazić. Czyli co ja robię? Ja w głowie wyobrażam sobie tą sytuację, co będzie, jeżeli ja będę stawiać granice, co będzie, jeżeli ja pojadę na negocjacje i zacznę um, negocjować punkty, które w ogóle druga strona się nie spodziewa, jak ta strona się zareaguje, co powie, dokładnie, konkretnie, krok po kroku, słowo po słowie, sobie to w głowie wyobrażam. I wiecie co? Chyba w dziewięćdziesięciu procentach zawsze mi się to sprawdza. Tak? Czyli to, co ja sobie w głowie wyobrażam, tak będzie, ale oczywiście nie wyobrażam sobie idealnych scenariuszy, no tak by było najlepiej, no ale ludzie spotykają się, żeby negocjować i komunikować się w bardzo różnych sytuacjach i z różnymi emocjami, ale ja już wiem, jak ta osoba może zareagować i jeżeli ja to w głowie sobie wyobrażę, to jest mi później łatwiej. I co za tym idzie? Ja sobie na przykład wyobrażam, że ta osoba może zastosować agresję słowną, czyli jeżeli wiecie, że ktoś Was szantażował emocjonalnie i nagle zaczniecie stawiać te granice, no to wiemy doskonale, że ta osoba nie będzie z tego powodu zadowolona i najprawdopodobniej będzie ta agresja słowna, tak? Czyli wyobrażacie sobie, okej, znam powiedzmy Mariusza, Zdzisia czy, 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 czy Olę i wiem na pewno, że jeżeli ja zacznę stawiać granice, to pewnie takie słowa padną z jego ust, tak? Czyli my już myślimy na tym, wiemy, że te słowa padną. I jesteśmy na to przygotowani przynajmniej emocjonalnie. I potem w głowie ustalamy, jak my zareagujemy na te słowa, co my zrobimy, jaka będzie nasza idealna reakcja. I to już jest trudne. Trzeba się dopasować. Trzeba dokładnie wiedzieć, co z tym zrobić, żeby nie było sytuacji, że wy postawicie granicę i pierwszy atak, słowna agresja i wy się wycofujecie i nagle wracacie do życia, które, które mieliście pięć, dziesięć, piętnaście czy nawet dwadzieścia lat temu. To nie w tym rzecz. Trzeba automatycznie pomyśleć, co się zadzieje po tym, jak ta agresja słowna się pojawi, tak? Co się zadzieje po tym, jak się pojawią łzy. Są osoby, które bardzo emocjonalnie zareagują, które są manipulatorami, którzy, którzy tak żerują trochę na emocjach ludzi, o takich manipulatorach też właśnie mówię na warsztacie, Jak pokonać manipulację i zacząć stawiać granice. Link macie w opisie do tego, do tego live'a, do najbliższej, do najbliższego warsztatu, to już będzie czwarta edycja, moi drodzy. I, i wtedy, jeżeli jest taki manipulator, który bardzo emocjonalnie żeruje na waszych emocjach, na waszych, na waszym życiu, to on być może zareaguje płaczem. To będzie ktoś, kto wam się nagle rozpłacze i będzie nagle mówić, ale o co ci chodzi, przecież my jesteśmy tacy szczęśliwi, teraz mi takie rzeczy mówisz, coś w ciebie wstąpiło, skąd ty to w ogóle wzięłaś, skąd ty to wziąłeś, przecież ja cię kocham, przecież ja cię uwielbiam. Menadżer może powiedzieć, przecież jesteś moim najlepszym pracownikiem, dlaczego ty mi takie rzeczy mówisz, jestem teraz załamany, nigdy się po tobie tego nie spodziewałem. Taka reakcja też może być. I automatycznie w głowie ustalamy, ok, będzie taka reakcja, znam tą osobę, najprawdopodobniej zareaguje w ten sposób, to co ja zrobię, co ja po tej reakcji powiem, jak zareaguję, żeby trzymać się swojego, tak? I ja tego właśnie uczę wszystkiego na warsztatach. Co dalej mówić, jak to kontynuować, podczas symulacji też będziecie to ćwiczyć. Kolejna rzecz to jest to, że nawet jeżeli w tym momencie, kiedy sobie to wszystko wyobrazicie, ustalicie krok po kroku, co zrobić, jak reagować i jak się komunikować, to to też nie zadziała tylko w jeden sposób, w jeden dzień. Czyli nawet jeżeli tu postawicie granicę i wyjdziecie z tego obronną ręką, zrobicie wszystko idealnie tak, jak ja powiem na warsztatach, to i tak może się zadziać, i na pewno się tak zadzieje, że na następny dzień, czy też na, przy następnej komunikacji, przy następnym spotkaniu taka osoba będzie na pewno próbowała wrócić do tych poprzednich schematów, bo jest do tego przyzwyczajona. No bo jeżeli ta komunikacja wyglądała z wami przez x lat w ten sposób i nagle postawiliście granicę, nagle wyszliście obronną ręką, okej, fajnie, tam w głowie tej osoby zacznie się coś dziać, o, coś tam jest nie tak, rzeczywiście jak, jakoś inaczej się ta Marcelina teraz ze mną komunikuje, ale okej, dobra, piętnaście lat było tak samo, coś tam może jej odwaliło. No i będzie kolejne spotkanie i ta osoba będzie znowu parła do tych poprzednich zachowań, a wy jak mantrę będziecie musieli powtarzać krok po kroku, co zrobić, tak? To, co ja będę właśnie uczyła na warsztatach. Jest taki komunikat, mówicie takim komunikatem asertywnym. Jest taka reakcja, wy reagujecie w ten sposób i po prostu jak zdarta płyta, jak zdarta płyta, jak zdarta płyta. Czasami wystarczą dwa, trzy tygodnie, czasami wystarczą dwa, trzy miesiące, czasami pół roku, a czasami nie wystarczy żaden czas. Po prostu zauważycie, że absolutnie obojętnie czego byście nie robili, to te osoby i tak się nie zmieniają. Wręcz przeciwnie, te reakcje idą jeszcze w zupełnie różnych kierunkach. Czyli ten szantaż emocjonalny, czy też te związki, które są bardzo mocno toksyczne, ale ja uważam, że toksyczne związki nie występują tylko w partnerstwie na zasadzie związków takich partnerskich mąż, żona, czy tak jak razem mieszkamy w domu, ale takie toksyczne związki też bardzo często występują w pracy. Ludzie chodzą do pracy, nie, w ogóle są niezadowoleni z pracy, wstają, ciśnie ich w żołądku, że mają iść do pracy, albo w ogóle, że mają siąść przed komputerem i wykonywać daną pracę, ale jak się zapytamy, to czemu nie odejdziesz, no on nie wie, tak? I dla mnie to już jest wtedy znak, okej, toksyczna relacja z pracą, tak? Z pracą, nie tylko z żoną, z mężem, ale toksyczna relacja z pracą jak najbardziej może być. Bardzo wiele osób jest uzależnionych od pracy w danej firmie. Co to znaczy? Zobaczcie, jak człowiek uzależniony działa. On pije, ale jak mu się, zap- mówię na przykład o alkoholu, człowiek uzależniony pije, jak się zapytamy, a dlaczego pijesz? Nie wiem, dlaczego piję. Bo tak. Bo tak, nie? To czemu chodzisz do tej pracy, która przynosi ci tyle e, destrukcji emocjonalnych? No bo tak, prawda? Jesteśmy uzależnieni. Uzależnieni od pracy, uzależnieni od bycia w toksycznych związkach, czy to partnerskich, czy zawodowych. Od życia w toksycznym związku z klientem, który przynosi nam na dzień dzisiejszy najwięcej dochodu i on sobie absolutnie z tego sprawę zdaje, wykorzystuje to w stu procentach. To jest cały czas uzależnienie. Więc nie liczmy na to, że te osoby, nawet jak my raz postawimy tą granicę prawidłowo, one nagle zaczną fruwać w niebiosach i będą zachowywać się tak, jak wy chcecie. To trzeba robić jak mantrę. Jeżeli dojdziecie do, do takiego momentu, gdzie stwierdzicie, ok, tu już dalej nic się nie da zrobić, bo ta osoba jeszcze bardziej mną manipuluje, jeszcze bardziej jest agresywna, to już jest w ogóle nie ma opcji, no to wtedy trzeba się zgłosić do specjalisty. No a moją taką radą jest po prostu zmienić swoje życie, czyli wtedy się już należy odciąć. Mi życie bardzo często pokazywało, jak mi się coś w głowie urodziło, że na przykład powinnam daną pracę zostawić, czy, czy, czy jakiś związek skończyć, cokolwiek, to życie bardzo często dawało mi do zrozumienia, już, już to zrób, bo to naprawdę nie jest dla ciebie. Ale ja tam trwałam i trwałam i trwałam, jak taki po prostu wierny pies trwałam. Dlaczego? Dlatego, bo właśnie byłam uzależniona też, tak? Więc ja wiem, co to znaczy. To nie jest tak, że ja gdzieś jakieś książki przeczytałam, wzięłam udział w kursach, szkoleniach zagranicznych i Wam teraz będę to mówić. Ja też przeżyłam to na własnej skórze. To są moje własne doświadczenia. Więc ja też w tym trwałam, pomimo tego, że wiedziałam, a wszechświat zewsząd mi pokazywał, odejdź, zrób to, ciachnij to, to nie jest dobre dla ciebie, aż w końcu po prostu musiały się pewne rzeczy zadziać w moim życiu, że ja już po prostu nie wytrzymałam, tak? Czyli dostawałam takie informacje zwrotne, te feedback, jak to się biznesowo mówi, od tych drugich stron takie, że no to już, no już, no już naprawdę była przekraczana granica totalnie, ja już wtedy podejmowałam decyzję ciach.
Ale nie robiłam tego idealnie tak, jak powinnam to robić i uważam, że gdybym miała tą wiedzę, którą mam teraz, to tamte decyzje, które podejmowałam na tamten czas, byłyby o wiele łatwiejsze, mniejsze emocjonalnie i najprawdopodobniej skończyłyby się dla mnie z dużo lepszym skutkiem, tak? We wszystkich tutaj aspektach, o, o jakich możemy teraz sobie myśleć i sobie wyobrazić. I właśnie tego Was chcę teraz nauczyć. Na najbliższych warsztatach, jak pokonać manipulację i zacząć stawiać granice. Koniecznie kliknijcie w ten link, który jest pod tym wideo i zapiszcie się, bo będziecie też brać udział właśnie w symulacjach manipulacyjnych. I po tych symulacjach manipulacyjnych, bo już trzy edycje tych warsztatów przeprowadziłam, ludzie reagują uh, różnie. Niektórzy płaczą, niektórzy oczyszczają się z emocji, niektórzy wchodzą właśnie w buty tego manipulatora i dopiero czują w ogóle, co taki manipulator myśli. I dopiero zaczynają um, rozumieć, dlaczego manipuluje. A jeżeli my zrozumiemy w ogóle konspekt tego człowieka, dlaczego on manipuluje, to też będzie nam po prostu łatwiej tą manipulację najnormalniej w świecie po prostu zatrzymać. Zapraszam Was serdecznie, dzielcie się tym live'em również dla osób, których wiecie, że mają wyzwania w komunikacjach. Jeżeli znacie osoby, które powinny wziąć udział w wyzwaniu, które było bezpłatnie, koniecznie polećcie ten live oraz live, który był numerem dwa, gdzie ja konkretnie opisuję, co trzeba zrobić, co trzeba dokładnie przygotować i co obserwować, żeby zrozumieć, jak się kto komunikuje. To też udostępnijcie tego live'a. No i przede wszystkim zapraszam Was na te warsztaty, bo to są niesamowite przeżycia. Jak sobie wejdziecie na mojego Instagrama, na Instagram Story, ja bardzo często, teraz zresztą jeszcze przed tymi warsztatami będę to robiła najprawdopodobniej codziennie, udostępniam opisy, opinie osób, które brały już udział we wcześniejszych warsztatach. One są bardzo takie emocjonalne i zauważycie, że były osoby, które są, były w Polsce, były poza Polską, ale nie przejmujcie się, to wszyscy byli Polacy, więc ten warsztat będzie akurat w języku polskim. Symulacje negocjacyjne, które prowadzę, to są zawsze podzielone na polski i angielski, więc tam można sobie grupę wybrać. Natomiast warsztat ten, jak pokonać manipulację i zacząć stawiać granice, będzie w języku polskim. Ja tam pokazuję Wam krok po kroku, jakie komunikaty musicie używać, na którego manipulatora, bo w ogóle manipulatorów jest tyle. To nie jest tak, że jest jeden. Jeden jest agresywny, drugi jest uległy, trzeci jest jak kameleon, dopasowuje się do wszystkich osób i przez, ten, przez to manipuluje. Jest manipulatorów po prostu, po prostu tyle. Więc ja pokazuję w pierwszej części tego warsztatu, jak, jak, jakie te typy manipulatorów są. Wy sobie dopasowujecie do wszystkich waszych relacji, kto z kim, dlaczego i jakiego manipulatora widzicie w swoich relacjach, a później druga część warsztatu to już są typowe, typowe symulacje, gdzie ja dzielę Was na grupy, dzielę Was na pary, grupy, gdzie Wy ze sobą po prostu no, jak gdyby przeżywacie te różne typy manipulacji, później wracamy z powrotem na główny pokój, no bo to jest na Zoomie, wracamy na główny pokój i analizujemy te sytuacje, analizujemy te symulacje, to są niesamowite zawsze wnioski po tych symulacjach, więc ja już widzicie, energetycznie nie mogę się doczekać do tego, do tego najbliższego warsztatu. Zapraszam Was serdecznie i do zobaczenia.